Cześć, dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale, na którym pokazuję, podpowiadam, jak poznać, odnaleźć siebie oraz jak osiągnąć spełnienie w życiu. Bardzo serdecznie witam kolejne osoby, które dołączyły do mojej przestrzeni. Jest mi niezmiernie miło. Dziękuję Wam serdecznie, że jesteście tutaj ze mną. Kochani, dzisiaj, kontynuując temat, który rozpoczęłam tydzień temu, przedstawię Wam narzędzia, klucze, sposoby na to, aby mm, przybliżyć to spełnienie, tak, którego tak bardzo chcemy w naszym życiu, przybliżyć tą lekkość, radość e, i wolność mm, w swoim życiu. Bardzo ważna rzecz na początek. Nieważne w jakim miejscu jesteś, nieważne co masz, nieważne co myślisz, nieważne z czym się teraz um, gdzieś tam um, spotykasz w swoim życiu, ty zawsze, zawsze masz taką część ciebie, która kocha cię bezgranicznie. Kiedy ją wzmocnisz i się na niej skupisz, to wtedy poczujesz, że życie jest cudem dla ciebie. <clears throat> Więc zaczynamy. Osiem kluczy spełnionego życia. Pierwsze. Poddanie się i docenianie siebie. Cóż to takiego jest? Poddanie się to nic innego jak zakończenie pewnej walki i złożenie broni. To zaprzestanie waleniem głową w mur. To mm, zaprzestanie odwracania na siłę biegu wydarzeń, których i tak nie jesteś w stanie mm, zmienić i nie masz na nie wpływu. To jest moment, w którym przestajesz zmieniać na siłę pewne sytuacje, które dotyczą twojej rodziny, domu, pracy, ciebie samego. Gdyż yy, w rzeczywistości ty nie walczysz z tymi sytuacjami, tylko walczysz sam ze sobą. I to kwestia jest, żeby dokonać własnego, właściwego wyboru i wybrać lekkość, a nie to, żeby cały czas się z czymś szarpać i y, siłować. Poddanie to nie, że chcę i staram się, tylko poddanie się to mm, pozwolenie, aby to odpuszczenie nastąpiło i tyle. Kiedy nic przestajesz coś wymuszać, kiedy tak, tak zrobisz, to, to poddanie okaże się bardzo łatwe. Czyli y, pozwalam i nic więcej nie chcę. Y, wtedy, kiedy poddasz się, to wszystko staje się łatwe, ty stajesz się wolny, to wszystko staje się lekkie, to wszystko dzieje się samo i najczęściej zawsze na twoją korzyść. Tylko tobie się wydaje, że jeżeli ty czegoś nie kontrolujesz, to nie dzieje się tak, jak ma być. Odpuść, poddaj się, doceń to, co masz, doceń swoje życie i zaufaj, że to, co cię spotka, będzie dla ciebie najlepsze. Kolejnym kluczem do spełnienia, do fajnego, cudownego życia to jest wdzięczność. Piękne, proste narzędzie, które powoduje, że twoje życie jest pełne radości, spokoju, harmonii i wszystkiego, co najlepsze. Wdzięczność. Docenianie wszystkiego, co się ma. Docenianie wszystkiego, co nas spotyka w życiu. Nie tylko tych dużych, wielkich wydarzeń związanych z sukcesem, z osiągnięciami, z ogromnymi zakupami, tylko tych najdrobniejszych rzeczy. Tego, że jesteś, tego, że masz oczka, że słyszysz, że widzisz, że mówisz, że chodzisz. To wszystko nie jest oczywiste. To, że żyjesz, że masz życie, to nie jest sprawa oczywista. Więc bądź za to wszystko wdzięczny. Dziękuj, ciesz się tym i to spowoduje, że tego czegoś, tych super zdarzeń, super rzeczy będzie coraz więcej w twoim życiu, gdyż twoja wdzięczność przyciągnie ich jeszcze więcej w twoim życiu. Więc to, że jesteś, to, że żyjesz, nie, nie jest oczywiste. Bądź za to wszystko wdzięczny od samego rana, za wszystkie spotkania, za wszystkie wydarzenia, za to, że się obudziłeś, za to, że słońce świeci, że deszcz pada. Bądź wdzięczny, to powoduje zrównoważone, stabilne, harmonijne życie. Więc um, szukaj tylko okazji od samego rana, aby móc być wdzięcznym. Kolejna rzecz to to, że, czyli kolejny klucz, kolejny taki sposób do uzyskania spełnienia, czy do, do, do większego spełnienia w życiu, to jest twój wybór. <clears throat> To, że ty zawsze masz wybór.
Ty możesz walczyć ze sobą albo poddać się. Ty możesz wszystko uznać, że jest oczywistością, albo być za to wdzięcznym. Ty możesz wybrać ból i cierpienie, a możesz wybrać lekkość i radość w swoim życiu. Ty zawsze masz wybór i to ty decydujesz, co z tego wybierzesz. I oznacza to, że to ty jesteś twórcą swojego życia, bo skoro ty masz wybór zawsze, w każdym momencie, to ty decydujesz, jak twoje życie, przepraszam, wygląda. Gdyż ty je stwarzasz. Ty dokonujesz cały czas wyborów. Ty stwarzasz swoje życie. E, jesteś panem swojego życia. Tylko wybieraj to, co ci służy, to, co jest dla ciebie dobre. Przecież ty wiesz, co jest e, dla ciebie mm, miłe. Wybieraj to. Ty czujesz, co jest dla ciebie dobre. Wybieraj to. Ty sam wiesz, co daje ci poczucie spełnienia. Wybieraj to. I w ten sposób ym, dochodzimy do kolejnego klucza. Podejmowanie decyzji. Więc kiedy ty decydujesz, kiedy ty wybierasz, to jednocześnie podejmujesz decyzję, że w tą stronę pójdę. I z tym się łączy znowuż e, odpowiedzialność, czego tak bardzo się boimy. Bo w momencie, kiedy ja wybieram, to mi służy. Decyduję, że w tamtą stronę pójdę. To też biorę odpowiedzialność za to, co tam się wydarzy. E, my tego no, boimy się, tej odpowiedzialności. Ważna rzecz, aby fajnie, żeby o niej pamiętać. Energia podąża za uwagą. Jeżeli twoja uwaga pójdzie w stronę czegoś, co jest dla ciebie dobre, właściwe i podąża do spełnienia, to ty przyciągasz do siebie wspaniałe rzeczy. Energia podąża za uwagą. I wszystko, na czym się koncentrujesz, to będziesz miał w swoim życiu. Jeżeli, jeżeli ty podejmiesz decyzję, że wybieram w swoim życiu wszystko, co mi służy, to takie właśnie życie będziesz miał. Więc podejmij decyzję, że chcesz mieć fantastyczne życie. Już teraz. Pomyśl, jakby to było, gdyby twoje życie było pełne radości, lekkości, miłości. Podejmij decyzję, że w tą stronę chcesz iść i w tą stronę idziesz. I weź odpowiedzialność za wszystko, co się od tej pory będzie wydarzało. Weź za to pełną odpowiedzialność.
Kolejny klucz, kolejna ważna rzecz, która przybliży Cię do fajnego życia, spełnionego życia, to y, odnaleźć sens życia. Pamiętam, że kilkanaście lat temu, może więcej nawet niż kilkanaście, zaczęłam się zastanawiać, y, jaki cel ma moje życie. Czy to, że ja wstaję rano, idę do pracy, przychodzę, gotuję obiadek, sprzątam, piorę, gotuję, to jest wszystko, co mam robić? Że coś tutaj mi nie gra. Że to nie mogę tak przeżyć właśnie mojego życia, bo to chyba nie o to chodzi. I ten moment jest bardzo ważny w twoim życiu, aby zacząć szukać sensu, celu, bo prędzej czy pójdzie, później ty trafisz na tą drogę, która zaprowadzi cię do tego, co jest twoje. Um, bo faktycznie celem jest znaleźć to, co tworzy ciebie. Znaleźć to, co czyni ciebie tobą faktycznym. Odnaleźć siebie, czyli też być autentycznym, żyć miłością do samego siebie i do swojego prawdziwego ja. To jest ten sens i ty go dotkniesz, kiedy poznasz siebie. Kiedy poznasz siebie, kim jesteś, co lubię, co mi daje radość, co jest faktycznie dla mnie ważne, to sens sam się objawi i bez problemu pójdziesz za nim. Po prostu bądź sobą. To jest bardzo ważne. Kiedy chcesz znaleźć sens życia, cel życia, dąż do takiego momentu, w którym będziesz mógł powiedzieć: jestem sobą we wszystkim. I to też będzie moment, w którym tak, wiem, jaki jest sens mojego życia. Więc dąż za tym, co cię fascynuje, do, podążaj za tym, co przyprawia cię o radość, co, co to naprawdę cię bawi, co naprawdę czyni, że tak, zachwycasz się wszystkim. Nie idź za tym, co robisz na co dzień, bo tak ma być, bo tak robią wszyscy, bo muszę iść do pracy, żeby zarobić, ale do pracy, która nie daje mi radości. To nie jest, to nie tak, to nie tędy droga. W tym momencie zatrzymaj się i zapytaj, czego ja chcę. Okay? To wtedy znajdziesz i sens, i cel, i radość w swoim życiu. Kolejny klucz do spełnienia, do radości, do wolności to jesteś ty i twoje własne ciało.
Twoje ciało to nie jest mm, tylko coś, co należy ubrać, mm, kupić mu buty, zaprowadzić do kosmetyczki, fryzjera czy lekarza. To jest coś najważniejszego, mm, co masz. To jest twój dom. Dom dla twojego umysłu, dom dla twojej duszy. To jest twój dom. I zajmij się tym swoim domem jak czym, jako czymś najpiękniejszym i najważniejszym dla, całe, dla samego siebie. Zatroszcz się o niego najbardziej, jak tylko potrafisz. Zatroszcz się, bądź dla niego czuły. Kochaj swoje ciało. Ciało z tobą się cały czas komunikuje. Ciało ma swoją świadomość. Czy ty potrafisz słuchać swojego ciała? Wy macie ze sobą taki język, którego wiem, że wiele osób nie zna, a przede wszystkim go nie słuchamy. Tym językiem są uczucia. Ciało komunikuje się z tobą poprzez ból, poprzez chorobę, poprzez cierpienie, poprzez niekomfortowe samopoczucie. Ono w ten sposób puka do ciebie, zwraca na siebie uwagę. No i faktycznie ty biegniesz z chorobą, ale do lekarza. I bierzesz tabletki i przyciszasz chorobę, ale ciało dalej zostaje niezaspokojone. Ono poprzez chorobę dawało ci do zrozumienia, że na przykład to, co mówisz, to, co robisz, to, co myślisz, nie służy tobie i twojemu ciału. Więc zacznij słuchać swojego ciała. Kiedy czujesz się niekomfortowo, zapytaj, czego ja teraz potrzebuję. Kiedy czujesz, że jesteś zmęczona, daj sobie odpoczynek. Kiedy czujesz znowuż lęk, strach, złość, nie tłum tego, nie uciekaj od tego, tylko zatrzymaj się i zapytaj, co jest mi potrzebne. Bo mm, ty poprzez swoje ciało również nawiązujesz kontakt z innymi ludźmi. Ty odbierasz innych swoim ciałem, tym jak wibrujecie do ciebie, do siebie. Więc jeżeli ty chcesz, aby inni ludzie, którzy cię otaczali, byli dobrzy, mili, szczęśliwi, to ty Powinieneś mieć te uczucia w sobie, bo inni są lustrem ciebie w twoim życiu. Więc um, ciało jest bardzo ważne. Ono ci zawsze zakomunikuje, że coś jest nie w porządku w twoim życiu, że w stron, droga, w którą wybrałaś, nie jest dla ciebie. Jeżeli chcesz się też o tym przekonać, jak to wygląda, zobacz, jacy ludzie cię otaczają. Ludzie, którzy cię otaczają, są lustrem ciebie samego. Jeżeli to są ludzie radośni i uśmiechnięci, to znaczy, że jest w tobie dużo radości. Jeżeli tak nie jest, to znaczy, że mm, jest w tobie to, co pokazują ci ludzie. Złość mówi o tym, że jest dużo złości. Jeżeli ludzie są agresywni, niemili, to takie uczucia też nosisz w sobie. Kolejne narzędzie, kolejny sposób na to, aby twoje życie się bardziej ubogaciło w spokój, w szczęście i w spełnienie, to świadomość, że wszystko, czego potrzebujesz, masz w sobie. Że niczego nie ma na zewnątrz. Co to znaczy? Miłość, docenianie, wartość, radość. To jest coś, czego bardzo często szukamy na zewnątrz. Chcemy, aby ktoś mnie kochał. Chcemy, aby ktoś mnie podziwiał. Chcemy, aby ktoś mnie chwalił. Bardzo za tym biegniemy. Robimy wiele różnych rzeczy, aby właśnie dostać z zewnątrz to, co mamy już w sobie, o czym zapominamy. Często o tym mówię. My rodzimy się z pakietem miłości, radości i szczęścia w sobie. Żyjąc, mm, zapominamy o tym albo nabieramy mnóstwo przekonań, które nam nie służą. Czyli na przykład jesteś do niczego, jesteś bezwartościowy, do niczego się nie nadajesz. To powoduje, że ja zapominam o tym wszystkim, co dobre mam w sobie. I później szukam na zewnątrz tego, tego wszystkiego, czego mam za ma, mam pełno w sobie, ale nam się, nam, my o tym zapominamy. Więc czas, aby samemu sobie da, zacząć mm, uzmysławiać, że ja mam miłość w sobie, że ja mam wartość pełną w sobie. Nie oczekuj tego, że ktoś ci to da, bo nikt ci tego nie da. Nie może ci dać ktoś czegoś, Czego on nie wie, co ty potrzebujesz. To ty wiesz, czego ty potrzebujesz, a przede wszystkim ty to masz w sobie. Masz pełno miłości. Bo właśnie jest kolejny klucz yy, i taki podstawowy, i najważniejszy. Jeżeli ten klucz zbudujesz i umocnisz, to, to całą resztę masz już w garści. To jest miłość do siebie. Mamy wszystko w sobie, jeszcze raz. Naprawdę wszystko, czego potrzebujesz, masz w sobie. To, że żyłaś, um, zapomniałeś o tym wszystkim poprzez wychowanie przez inne osoby. Ty uwierzyłeś w te słowa, które oni do ciebie mówili. Ty zobaczyłeś coś, co oni pokazywali. Uznałeś, że to jest rzeczywistością. A wierzysz, że każdy ma swój los, wierzysz, że każdy ma swój krzyż, że to mamy nosić i mamy, mamy zasłużyć sobie na miłość, mamy coś zrobić, żeby nas kochano. My nic nie musimy robić. Taki, jaki jesteś, jesteś doskonały. Wszystko, co zrobiłeś do tej pory, co powiedziałeś, to było wszystko idealne, takie, jakie miało być. To, że jeżeli ci się wydaje, że coś zrobiłeś nie tak w swoim życiu, to jest nieprawda. Ty to tak miałeś właśnie zrobić. Twoje życie miało właśnie tak wyglądać. I ty już nic nie musisz zmieniać, poprawiać, usprawiedliwiać się. Ty po prostu masz kochać siebie takiego, jakim jesteś. Taką, jaka jesteś, z tym wszystkim, co masz teraz w sobie. To jest doskonałe. Ty jesteś tu po to, aby nauczyć się bezwarunkowej miłości, więc nie wywieraj na siebie presji. Ty masz na to czas, żeby nauczyć się tej miłości do siebie. Bądź dla siebie bardziej wyrozumiały. Doceniaj siebie. Bądź troskliwy, czuły dla samego siebie. A prawdopodobnie jesteś przyzwyczajony do tego, aby bardziej okazywać miłość innym e, lub szukać tej miłości u innych, ale tym razem chodzi tylko i wyłącznie o, o ciebie. Zresztą cały czas chodzi tylko i wyłącznie o ciebie. Ty dla siebie, ty ze sobą, ty przy sobie.
Bezwarunkowa miłość to znaczy, że ty bezwarunkowo doceniasz, akceptujesz siebie takim, jakim jesteś. Bez oceniania, bez krytykowania, bez warunkowania. Jesteś dobry, idealny, wspaniały, taki czy taka, jaki jesteś. E, nie ma winy, nie ma pokuty, nie ma kary, nie ma nikogo, kto cię ma osądzać. Jedyną osobą, która się cię osądza, to jesteś ty sam. Więc ty sam siebie karzesz za wiele rzeczy. Ty nic nie zrobiłeś złego do tej pory. Wszystko, jeszcze raz, co zrobiłeś, jest idealne, takie, jakie jest. I kiedy ty zaczniesz kochać siebie, doceniać siebie, dokonywać wyborów, kochać siebie, swoje ciało, doceniać siebie, być wdzięcznym za wszystko, to zaczniesz odzyskiwać siły, które utraciłeś do tej pory. To mm, wszystko wokół ciebie zacznie się zmieniać. Życie zacznie być łagodniejsze, spokojniejsze, lżejsze. To wszystko, co się będzie działo, będzie się jakby działo samo, bo ty tą swoją lekkością pozwolisz na to, aby tak się mm, działo. Nie dawaj nigdy nikomu prawa do tego, aby decydował za ciebie, jak ma wyglądać twoje życie. Ty bierzesz za nie odpowiedzialność i ty to życie masz przeżyć po swojemu, <laughs> bo nikt go za ciebie nie przeżyje. Naucz się iść własną drogą. Twoja droga jest najlepsza. Ta droga, którą ty zdecydujesz, że ona jest właśnie twoją. Moi kochani, mm, żyj coraz bardziej w radości, w wolności, w spokoju, bo tak ma wyglądać twoje życie tutaj. Przypomnij sobie o tym, jeszcze raz mówię, tak jak w ostatnim odcinku, przypomnij sobie o tym. Jesteś całością, jesteś pięknem, taki jaki jesteś. Dokonuj właściwych dla siebie wyborów i mm, nie żyj dla innych, tylko żyj dla siebie. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Dziękuję Wam, że jesteście. Dziękuję Tobie, że jesteś. Nie zapominaj o sobie. Żyj dla siebie.
Nie zapomnij też zasubskrybować, jeżeli to, co słyszałeś, ym, współgra w jakiś sposób z Tobą. Napisz komentarz, co o tym myślisz. No i zapraszam na kolejne odcinki. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Do zobaczenia i do usłyszenia.